Ogól się śmieciu i tyle w temacie.
Bez ból bobra.
Yellow, ogól się, bo wyglądasz jak idź stąd.
Yellow, powinieneś się ogolić, bo w takich kłakach to wyglądasz jak gówno.
Herzlich willkommen, Damen und Herren.
Ah, look at the top of his head.
Nie wiem, nie wiem, gdzie jest moja czapeczka żółta, tak więc muszę, yy, muszę sobie wziąć, żeby jakkolwiek dobrze wyglądać, jakąś inną, a pierwsza, która mi przyszła, to z takimi symbolami.
Dźwig.
Słuchajcie, witam was w randomizerze. Yy, no, yy, czyli najlepszej modyfikacji z World of Tanks, jaka kiedykolwiek powstała. Słuchajcie, wbiliście ponad trzy tysiące lajków i rekord oglądalności, jeżeli chodzi o w ogóle miesiąc, o prawie cały mój kanał. No dobra, może aż tak dobrze to nie, ale seria wam się mega podoba, więc jeżeli chcecie kolejne odcinki z randomizera, nie co pół roku, tylko po prostu częściej, zostawcie lajka oczywiście oraz subskrypcję, żeby nie pominąć kolejnych odcinków. A teraz trzeba zainstalować tego randomizera, tylko <laughs> jak to się robiło? O! Je- Działa? Nie, nie działa? Chyba co... Jest! Działa! Hakujemy! Jest! Udało się! You are ready to install your mod. Press any button. Oj, Jezus. Działa mi klawiatura, dobra. Czyli teraz możemy grać we Wota randomizera. Zobaczymy, co tym razem się odpierdoli tutaj. Coś, coś chyba... Kurwa, nie działa. Za momencik wracamy. No, no tak, bo ja zapomniałem to w ogóle skopiować do Wota. Dobra, wracamy do Wota. O, <laughs> czyli widzę, że z grubej rury mi tu <laughs> wprowadza. Przejrzyjmy sobie najlepsze perełki, jakie mam w tym seedzie. Na przykład typ pięć Heavy. <laughs> O, a to jest w ogóle ciekawe. <laughs> Jak to się kurwa trzyma na tym wieszaku pieprzonym? <laughs> O, w ogóle, czy to jest wieża z K dziewięćdziesiąt jeden? Nie mam pojęcia, ale wygląda, jakby miał wielkiego pryszcza na górze. W ogóle właśnie, co ja chciałem powiedzieć, bo jest nowy update do właśnie randomizera, zapomniałem o tym powiedzieć, przez co kolorki w ogóle są, no sami widzicie jakie, to po pierwsze, a po drugie z tego co wiem, kołowce w końcu działają. Tak więc zobaczmy Panharda E B R sto pięć, uwaga! <laughs> Okej. <laughs> Okay. To... Czy to jest <laughs> lodówka? <laughs> To jest naprawdę dobre. To mi się podoba. Arta naprawdę wygląda legitnie, bądź co bądź. No, może ta wieża jest za wysoka i brak tego kamuflażu, ale Rudy sto dwa jako podwozie U D S A i działo jakieś dopierdolone naprawdę wygląda fajnie. A Borusakłe?
O, Borusakło się dorobił niezłego działa, wam powiem. Tok dwa. To, <laughs> o, o to zawsze mnie prosicie, żebym sprawdził. Powiem wam, że długością wcale nie jest taki najkrótszy, aczkolwiek no, działko to chyba coś mu się tu pogorszyło. Macie swój polski czołg T K S dwadzieścia milimetrów. No, jeżeli to jest dwadzieścia milimetrów, to ja od dzisiaj jestem Makłowiczem w tej czapce. O, nie wiem kompletnie, od czego to jest wieża, ale wygląda zajebiście. O, a to, to wygląda naprawdę ciekawie. Jaki on tu jest pusty w ogóle. To jest czołg, którym chcę... Albo nie, kaczucha! Nie no, nie oszukujmy się, chcę Panhardem zagrać. A zaraz, bo jest jeszcze Panhard drugiego tieru. Uuu, to, to jest typowy przerost formy nad treścią. Ja pierdolę. Wiecie co? Jednak wolę sobie tym pograć. O, to jest bardzo ciekawe, co tutaj stoi. A tam? A nie, to jest traktor po prostu. Ja myślałem, że tam jakiś czołg jest. Co tu tak dojebało w ogóle W Z? Jak czołg strzela? Uwaga. Słyszycie ten... Jo! Jeszcze raz. Nią, nią, nią. Jak krążowniki normalnie w Star Warsach. Za trzydzieści. Bum. Jeszcze raz. Kuźwa, a mówicie, że A M Gidon jest słaby. Jest M K? <laughs> Co, co to jest? To nie jest M K. Halo, to jest Tiger P. Matko Boska, nie patrz na mnie tym <laughs> luskiem. Won. Ja nie wiem, gdzie się ten P Z patrzy, bo on ma wieżę w środku. To nie było... Aha, no tak, to jest randomizer. Dostałem chyba. Ła, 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 ja nie wiem, gdzie ja dostaję. Jest T cztery cztery. Nie, to co to jest w ogóle? Już nieważne, ważne, że nie żyje. Coś mnie tu leje od boku. Ale coś tam napieprza P Z dwa D, <laughs> to jest S pięćdziesiąt jeden. Oj, co to było? To było jakieś monstrum kolejne. Rażbi! Ło, ło, kuźwa, co ja tu... <laughs> Ile czołgów? Jezus, jak mi się ten dźwięk działa podoba. O nie! Odbił się. Artę, trzeba Artę zabić. Gypy, myzy, pry, by, by. Nie, <laughs> nie zdążyłem. <laughs> W Z z P Z znaczy się mnie zabił. Co to? Ty, czy to nie jest czasem W Z dziewięć premium, którego nie ma na, u nas na serwerze? <laughs> To wygląda jak jakaś parówka po prostu to działko. Zobaczcie, jak strzela, jak się wszystko ryro. Wow, <laughs> te, tetrarch. <laughs> Tetrarch jest dobrze dojebany. Ale dźwięk ma akurat słaby. Arta? Arty nie widać, bo siedzi w krzaku, typowy camber. Tfu na ciebie. Dobra, ty, a może zobaczymy sobie jakieś czołgi bekowe.
A M X C D C.
Uwaga, O, <laughs> powiem wam, że pewnie gra się nim tak samo chujowo jak zawsze. <laughs> M T L S na przykład. O, tak, tu są nawet czołgi, których nie ma u nas na serwerze. To jest podwozie z jakiegoś tam dziwnego czołgu, którego nazwy już nie pamiętam. Wow, dobra robota. W ogóle link do modyfikacji macie oczywiście w opisie, żeby nie było. Ten tył, co to w ogóle jest? To są jakieś shurikeny z tyłu. O, <laughs> a Locust się fajnie dorobił dwóch dział. Wieża R L-a i podwozie T V P K, spoko. Ty, przecież to są identyczne czołgi, one powinny być w drzewku takie same. Patrzcie, S T B, A M X, ale nie C D C i jakieś tam działko, Churchill. Nie wiem co, chyba S T dwa i działo bez wieży. To wygląda bracia syjamscy. O, <laughs> o, no to, to trochę ciekawie wygląda, nie powiem.
Bremo, tu jest różowy, twój ulubiony kolor.
Ale tu jest flex w tym B T S V, ale normalnie złote alufelgi, dywan na korpusie, działo nie wiadomo jakie, w środku pusto jak w mojej głowie. No tym to chcę zagrać. Pokaż się, pokaż się, co? <laughs> To jest bizon z wieżą A M X-a dziesiątki, <laughs> działem nie wiem czego, ale posłuchajmy najważniejszego, czyli naszego działa. Uwaga. No, no, jak na kaliber działa to sporo, ale spodziewałem się jakiegoś pierdolnięcia. Dobra, jedziemy na P Z, a on mnie nie przebije. Kuźwa, mówiłem, że masz mnie nie przebijać. Jestem B T S V-em. O, a, o, Jezus, jakie lagi! Co się dzieje? Lagi! Lagi serwera! Nie wiem, co się dzieje. Kto mnie przebija? Okej. O, owoce. No, kurwa, który mi to zniszczył? Fili de Cacao de Filipiano Farasi Martirano. Czy ona reklamuje makaron? Nie chcę twojego makaronu! Tak mnie nie przebijesz. Bum. Ło, no nie, no, z takim działem mógłbyś mnie przebić w sumie. Nie, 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 nie. No, no z takim działem ma szansę na przebicie i tak przebił mnie. W ogóle wpadłem na taki pomysł, co wy na to, żeby na przykład zrobić sobie dychę na samym randomizerze. Ja myślę, że to by było ciekawe, że tak w odcinku pograć kilka bitewek i, i zrobić coś takiego. Piszcie więc w komentarzach, jeżeli wam się taki pomysł podoba, jaką dychę by sobie tu zrobić, byle nie, oczywiście, że dziesiąte żeby nie było. Ale inne linie, jak widzicie, jakieś tutaj jeszcze czołgi są niezrobione, zwłaszcza w U S A. Ameryka... Ameryka good.
Ameryka spierdalaj, kurwa, Poland good.
O, czy to jest K W dwa na podwoziu jakiegoś brzdąca, w ogóle stokowa wieża K W dwa. Podoba mi się ten czołg. Ty, a czemu on jest taki złotawy? To jest dopiero flexowanie się, a to działo to już swoją drogą, to jest w ogóle... <laughs> To, to jest w ogóle wieża T sto pięćdziesiąt. Czemu ona się tak flexuje niesamowicie?
<laughs> Aż mi ścięło grę. To jest czołg, którym chcę zagrać. <laughs> sto dwadzieścia... Nie, nie, przepraszam, to jest M trzy Maus yy, z działem, nie mam pojęcia kuźwa czego. To jest dokładnie to. Przekwalifikujmy sobie załogę.
朋友是一个坚韧不拔的纪录片，在香港这座城市的设置。主演钱德勒。
Đồ mày nói chuyện vô văn quá, mày coi chừng mày chết với tao nha mày.
No takie losowanie na tun... No nie jest Tundra, to jest Himmelsdorf. Takie losowania na Hundrotundrze to jeszcze w życiu nie miałem. Mareczek kropka p l, no siemano, w końcu masz podwozie Chieftaina <laughs> chociaż. Pograj jeszcze trochę, może będziesz miał wieżę jeszcze. Co, co to jest? <laughs> Jaki, jaki zajebisty kolor. Ale to I S U to chyba tak średnio z tym działkiem, to nie jest B L dziesięć, co nie? No i znowu górka na Himmelsdorfie, król wyścigów jest tylko jeden i wygrałem. A tobie coś krzesełko się tak dziwnie porusza.
Co to był za Co to było za...
bacza? Co, co jest? Eseta! Renegade! Raczej nie, nie wiem co. Nie, Morak! Rykoszet! Ja wiem, że Eseta jest twarda nawet na P C R-ki takie fajne, ale no kurwa, to jest batchat w ciele Esety. Teraz jesteś jobany, tyle ci powiem. Zobacz, dostał od Emila raz. Dawaj jeszcze raz, dobrze. Wykończysz go? Ła! Szybko wykończ go! On nie ma pestek! Aaaa! Jest, zdążyłem. trzydzieści jeden H P, to jeszcze jest dużo. Won, skorpionie jakiś tam dziwny. <laughs> Co tu robi S T jeden? Halo? Czy ja tu będę miał na niego przestrzał? Powiedzcie, że będę miał. Jest! Tu S T jeden! Halo! No. Co to jest? On na mnie patrzy? Nie.
Nie, nie bijcie mi go, on jest mój, nie wiem gdzie mam, gdzie mam celować w ogóle. No znowu się odbiłem, no!
Why you cap? Edit. I uwaga, drift. O kuźwa, chyba. No, <laughs> ten czołg nawet zajebiście wygląda, jak jest przewrócony do góry nogami. On wygląda jak po prostu krab albo jakiś stawodog. Dawaj, jedź. Dawaj, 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 dawaj. No myślałem, że driftem pojedzie przynajmniej. Ty, to nie jest wygrana bitwa. Chyba to, że zginąłem, to trochę lipa. <laughs> Dawaj, Mareczek.
To już się kameruje.
sto dwadzieścia jeden B, look minimap. No widzę. I co? Co się pyszczysz? Pajak, Mareczek, tera ugrywa bitwę. O kuźwa, chyba jednak nie ugrywa. Nie, jeszcze się podpalił. Czy Mareczek miał gaśnicę automatyczną, czy zwykłą? Mi się wydaje, że zwykłą chyba. No jednak nie ugrał. <laughs> Jak Mareczek nie ugrał tej bitwy, to już absolutnie nikt nie ugra tej bitwy.
Ja już wiem, czym zagram. Kolumbryną wielką. Tego już widzieliśmy. Załoga prawie pomidorowa. Junishino, Shin Pomidor. Pomidor? Pomidore, chuj pomidor. <laughs> Chuj, chuj pomidor. <laughs> Ty, jaka zajebista B dwa. Legit no scam. Trochę będziemy się wloczyć, pomimo że jest to podwozie czołgu T sześćdziesiąt siedem i raczej nie ważymy zbyt sporo, ale to B dwa wygląda świetnie. Jezus, jak ty mi się podobasz, B dwa. Skoro i tak nie dojadę jeszcze na front, to możemy strzelić i posłuchać, jak to małe działeczko umie walnąć. Uwaga. Eee, no, w sumie to jest to coś, czego się spodziewałem po tym <laughs> dziale. Super Conqueror. No nie, no taki Super Conqueror to jeszcze w życiu takiego nie było. <laughs> Sturer Emil z... Nie mam pojęcia, kuźwa, czym. Czym ja się tu zablokowałem. Ojej. No dynamiką typ nie powala, ale jak dojadę na front, to mam nadzieję, że przynajmniej nie, nie będą mnie przebijać, no bo co mnie może przebić? dwa siedem siedem z Golda? Pff, Leopard? Proszę was. Lodówka? Ja się raz Godzillą odbiłem od zwykłego Grilla piętnaście, więc lodówka nie ma szans na przebicie mnie. Wow, sześćset siedemdziesiąt pięć! Nie jedź na mnie, Isu, won! No, no właśnie, to jest to. Proszę na mnie nie jechać, powiedziałem. A P C R-a się tinknął. Skubany. W sumie to nie skubany, ale <laughs> to mniejsza.
Byłem kompletnie bez amunicji, premium.
Nie ma! Dingać się ode mnie! Dobrze, dingaj się! Dobrze, pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć! Ro- Ała, robimy robotę. Po części pamiętam, ała, jak się kąt... Ała! Jak się kątować typem, więc jako tako to... Ała, idzie, dobra, po co ja to mówiłem w ogóle? Ała! No nie bijcie mnie, tak ładnie się odbijali przed... No co jest? To prawda, dwa i pół tysiąca zrobiłem i jak na typa pięć Chevy w dzisiejszych czasach to... No nie no, to jest dalej nic, ale <laughs> nie było tak źle wcale. No Street z wieżą to naprawdę ciekawie wygląda, to musicie przyznać. Zwłaszcza od tyłu, to wygląda jak legit czołg. No to prawda od przodu z tymi wąsami dziw... A nie, to nie są wąsy, to jest wieża od A M X-a. Ja jestem ciekaw, jak taki mausik wygląda na przykład. No, skromny i wygląda full legit, nie? Jak The Panzer S sto! To jest dopiero moc. Kuźwa, jak to działo wystrzeli, to nie ma co szukać. Badger, ale wygląda fajnie. Ty, to jest podwozie Chieftaina, tego dziesiątego tieru. No wieża tak nawet jako tako pasuje, ale to działo <laughs> A sześćdziesiąt T P Lewandowskiego. W końcu wygląda jak porządny czołg. Już K W cztery z taką wieżą i działem na pewno jest lepszy od niego. Ale weźmy jeszcze raz, zrandomizujmy sobie i zobaczymy, jakie czołgi nam teraz powstaną. Dobra, to jak się ten wot ładuje, to w międzyczasie możemy sobie... A nie, ja już to zdrapałem. To mogę wam pokazać, że miałem zdrapkę jedną i nic nie wygrałem.
E, miałem jeszcze drugą zdrapkę, ale ją wyrzuciłem. I ale mam jeszcze trzecią zdrapkę, pen, pensja. I tutaj też nic nie wygrałem, także nie wiem, zgaduję, że to po prostu brak mojego szczęścia, no ale cóż wam mogę powiedzieć. Mogę wam powiedzieć, że Sexton jeden wygląda jak T dwadzieścia osiem Koncept H T C z działem nie wam pojęcia czego, ale wygląda fajnie. Jakie to ma zajebiste kolory! Jak ryba, Nemo! Nie, Nemo był niebieski, nie wiem, ale chyba, chyba tak. Nie, to Dory była, nie oglądałem tego. Ale ten jak przekurwiście zielono wygląda. <laughs> dwa jeden trzy siedem zawsze musi być. Wow. <laughs> To, to jest coś, czym chcę na pewno zagrać. Nie, bo nie mam golda. Nie stać mnie, mam tylko pół miliona, nie możemy sobie tym zagrać. Jedna łapka w górę i jeden pocisk amunicji premium więcej. <laughs> Do... <laughs> Ciekawie. <laughs> Batchat, podwozie K W trzynaście i kółka. Fajno. Ło kurwa! Jak się świeci! Kurwa! <laughs> Przecież on samym światłem będzie zabijał. Kółko mu tu wychodzi z przodu, z tyłu. Tym chcę zagrać. Jezus, jak to się świeci! Przecież to z orbity widać ten czołg. Jak się tu kółka podnoszą? Co to robi? To jest ten! Jak one się nazywają? Lowridery! No dźwięk działa mogliby poprawić, ale ta aura jest niesamowita. Co to jest? L C Even. A wow! Jezus, jaki dźwięk działa! Kosm- Jezus! Nie! Nie prościutto, nie. Ała! Coś mnie bije. Nie, coś mnie znowu uderzyło. Jednak ta aura nie działa. Nie działa to. Tak nie działa. Uciekać. <laughs> To, to się czasoprzestrzeń tutaj kręci. <laughs> Jak jedziecie, normalnie tak o. I teraz uwaga, redukcja i cyk dwójeczka. Pyk, pyk, nie trafisz Subaru imprezę. Kompresor, turbina, mówi ci to coś? No ale C jeden już mnie może dogonić. <laughs> Nie ma, Progetto mnie nie złapie. O kuźwa, ale Arta już może. Nie, no jak dwa razy gąska? Ła, oj, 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 oj. Ja nie chcę, ja nie chcę, ja nie chcę, ja źle trafiłem. L C Even zaraz tu do mnie podjedzie. O, S U sto trzydzieści, Mirko znowu. <laughs> Jakiś husarz. A nie, to czeski Pepik. Przepraszam, czeski Pepik jednak. Dobra, zagrajmy jakimś czołgiem na zakończenie, bo, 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 bo już naprawdę ten randomizer wchodzi za mocno. <laughs> Co to w ogóle jest? No S U osiemnaście to chyba bierze jakąś metę. <laughs> LOL, to co to jest? Ej, gdyby lepiej połączyć te działa do tej wieży, naprawdę wyglądałby legitnie ten pojazd.
<laughs> O nie, on wygląda tak zdałniony przez te oczka. <laughs> To jest kram, kram, brum, brum, brum. Wy pewnie najbardziej jesteście i tak ciekawi Chieftaina, jak wygląda. Tak więc już wam tutaj pokazuję Chieftaina. Tym razem nie będzie przestera, e, bo, bo, bo nie, bo wy nie lubicie. Oto Chieftain. Żartowałem! Co to za maluch tu trafił? A, to jest P Z jeden C, no ale z takim działem. Ty, co to jest? Kurwa, czemu tu jest <laughs> maluch? O co tu chodzi? G C Z K K dziewięć jeden. Czemu tu do jasnej cholery jest maluch na gąsienicach? Gdzie ja kurwa trafiłem? No dobra, to musi być ostatnia bitwa, bo <laughs> nie spodziewałem się kurwa malucha we World of Tanks, no. Boy, jedziemy maluchem, trochę mu się kamuflaż zmienił. Dobra, teraz uwaga, jak on brzmi? O Jezus, maluch jak się wdrapuje. Ty nie, proszę mnie tu nie wyścigać. Nie dość, że jestem maluchem na gąsienicach, to mam dwa działa. T sto szesnaście. Jakby burza była. <laughs> Ja pierdzielę, to jest absolutnie najlepszy skin, jaki w życiu widziałem. Maluch dwulufowy z gąsienicami w World of Tanks. To jest absolutnie najlepsza rzecz, jaką widziałem w tej grze. <laughs> Pep, pep. <laughs> I teraz maluch jump, taksi. Jedziemy na Polaka. Polskie, polskie, polskie wygra. Na pewno coś polskiego wygra. Brawo, polski akcent. Tak, o to tu chodzi. Maluch to ma nawet taki pancerz, że czołg go zwykły nie <laughs> będzie mógł w stanie przebijać. Auto nie do zdarcia, patrzcie, pyk po kamieniach, koło Tortoisa. Ło, jakie drifty. To już nawet nie da się lepszych zrobić pod sklepem. Maluch jest absolutnym pogromcą, kurwa, wszystkiego. Jakby taki czołg był polski na dziesiątym tierze, uwierzcie mi, że każdy by nim grał. Absolutnie każdy. No dobra, a teraz jak typowy Polak z browarem w ręku jedziemy sobie nad jeziorko. Umyć trochę malucha. Halina, zobacz jak tu pięknie. I cyk, myjemy auto w jeziorze. Pięknie, patrzcie. Maluch jest tak świetną łodzią podwodną, że ona nawet pod wodą działa. No to jest coś niesamowitego. Maluch podwodny. I dalej może ci strzelać. No przecież to jest cudo, no po prostu słów mi brak. Dobra, słuchajcie, to jest po prostu, zdajemy sobie już tą czapkę. Dalej wyglądam jak debil, nic się nie zmieniło. To był najlepszy skin, jaki kiedykolwiek widziałem. Pamiętajcie zostawić lajka oraz suba na kanale, aby być na bieżąco ze wszystkimi moimi filmami, jak i randomizerem. I pamiętajcie, że nie każdy odcinek z randomizera musi kończyć się oczywiście przesterem.
Ale ten musi. Elo.